Pewnie na ten film wejdzie sporo osób, które powiedzą, co tu się właściwie wydarzyło. Tryb premier w Counter-Strike'u zniknął? Nie da się grać, nie ma rank, nie ma meczów, jest absolutna cisza i nie mogę sobie zagrać ze znajomymi w Counterka. Ale spokojnie, nie panikujcie, to nie jest koniec świata ani koniec Counter-Strike'a, a może początek czegoś naprawdę wielkiego. W tym odcinku pogadamy o tym, dlaczego sezon drugi właśnie się skończył i kiedy rusza sezon trzeci. I co z tymi naszymi medalami? No i co nowego może się pojawić w Counter-Strike'u? Ja jestem Szymon, ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, to polecam Ci zostawić subskrypcję, lajka oraz napisać jakiś komentarz, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Wczoraj wieczorem zakończył się sezon drugi premier. Tryb aktualnie zniknął, nie da się go włączyć, nie da się grać meczy rankingowych w premierze. Wiele osób myślało, że to tylko jakaś przerwa techniczna na samym początku, ale jest to przerwa oficjalna, wynikająca z tego, że sezon drugi zmienia się na sezon trzeci. Co ciekawe, bardzo podobna sytuacja miała miejsce przy końcu pierwszego sezonu. Tam też mieliśmy jednodniową przerwę w dostępie do premieru. Pewien twórca napisał na Twitterze, że sezon się kończy, żebyśmy odpoczęli chwilę, a już niedługo wracają z trzecim sezonem. I tu pytanie do Was, czy podobał Wam się ten drugi sezon? Czy był on lepszy od pierwszego sezonu? I co tak naprawdę chcielibyście zobaczyć w trzecim sezonie, żeby ta gierka się poprawiła? A może coś związane ze skinami? Jestem tego naprawdę bardzo ciekawy i chętnie poczytam, co wy byście zmienili w Counter-Strike'u. Dobra, ale kiedy startuje ten trzeci sezon premier? Wszyscy czekamy, że nowy sezon zacznie się jak najszybciej. Wielu z nas oczekiwało, że sezon rozpocznie się już czternastego. Jednak czternastego to była data skończenia się drugiego sezonu. Po prostu był, była to data dnia ostatecznego, kiedy mogliśmy grać w premiery i nabijać rangę do na przykład naszego medalu. Ale wygląda na to, że musimy jeszcze trochę poczekać, bo takie aktualizacje nie trwają jeden dzień. Jeśli wszystko pójdzie dobrze i zgodnie z planem Valve, tak jak było to ostatnio, sezon trzeci ruszy jeszcze dzisiaj w nocy, ewentualnie jutro rano. A też pamiętajcie, że to jest genialny moment na zagranie, bo jest to reset dropów i możecie dropnąć wtedy cotygodniową skrzyneczkę. Ale skoro oficjalnie skończył się drugi sezon, to dlaczego dalej nie posiadam swojego medalu? Obiecali przecież nam medale za drugi sezon. No i tak one będą. Będziesz je posiadał w swoim ekwipunku. Mają je przyznać na podstawie naszej rangi i liczby wygranych meczów. Oczywiście będą różnić się one kolorem i liczbą tych różnych pasków. Będzie miało to związek z właśnie z naszą najwyższą rangą i z liczbą wygranych meczów, więc no prawdopodobnie będziesz miał troszkę innego coina niż ja. Na ten moment nikt jeszcze nie dostał medalu, ale wszystko wskazuje na to, że będzie wręczany wraz z rozpoczęciem trzeciego sezonu, jak to było jeszcze w sezonie drugim. Moim zdaniem te medale to naprawdę świetna pamiątka, zwłaszcza jeżeli osiągnęliśmy naprawdę jakieś wysokie ratingi, chociaż czy opłaca się to robić, to już jest wasze zdanie.
No bo mi osobiście nie chce się grać aż tyle na jakichś takich cheaterów, wbijając jakieś wysokie ratingi. A ile wy mieliście najwięcej zwycięstw w Counter-Strike'u dwójce i jaki rating najwyższy wbiliście? Oraz napiszcie, czy wasz medal będzie na przykład czerwony, niebieski, czy jakiś inny kolor, bo też jestem tego ciekawy, jaki poziom skilla prezentujecie.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem C S Inwestycje, link w opisie.
Ale co nowego może pojawić się w Counter-Strike'u wraz z premierą trzeciego sezonu? Czas na konkrety, czyli to, co może się zmienić. Na to na pewno wiele osób czeka. Przejdźmy do tego, co raczej będzie tutaj pewne. Przede wszystkim będzie to reset rangi, czyli ten rating, który masz aktualnie wbity na premierze, zostanie po prostu usunięty i będziesz musiał wbijać go od nowa. Trzeba będzie znów wygrać dziesięć meczy, żeby dostać nową rangę w Counter-Strike'u, czy raczej punkty elo. Ale spokojnie, system zachowuje nasze ukryte elo, więc nie będziemy grać z jakimiś randomami, którzy mają tam po tysiąc punktów, ale będziemy mniej więcej na tym samym poziomie, jak graliśmy wcześniej. Ale oprócz tych takich podstawowych zmian, o których każdy wie, że się pojawią i raczej one są stuprocentowe, mogą pojawić się też zmiany, które niekoniecznie są takie pewne. Jest to możliwość zmiany map poolu turniejowego. Po Kopenhadze usunięto Overpassa, po Szanghaju Vertigo, teraz skończyliśmy kolejnego Majora i możliwe, że zobaczymy nową mapę, na przykład Cache'a. Mapa już jest w gierce i prezentuje się naprawdę dobrze. No chyba że plotki o tym, że Valve będzie chciało ją zrobić od podstaw, są prawdziwe. Warto też powiedzieć, że sporo się mówi o Cobblestone'ie, ale niestety to już chyba jest tylko kwestia takich niespełnionych marzeń wielu graczy. Można też oczywiście powiedzieć o Overpassie. Miało sporą aktualizację, ale moim zdaniem raczej mizerna szansa, że to Overpass wróci do puli map turniejowych. A jaką wy mapę chcielibyście zobaczyć? Może by jest to Cache, może Cobblestone, a może coś innego, o czym tak dużo się nie mówi. Może macie swoją ulubioną mapę z C S G O lub C S A jeden sześć, jeżeli jeszcze w niego graliście i jesteście naprawdę weteranami. No ale skoro omówiliśmy to, co może się zmienić stricte w grze, no to co może się zmienić na rynku skinów? Mogą się pojawić nowe rzeczy w Armory Passie.
Czy rzeczy zostaną usunięte? No i powiem wam szczerze, że nie chce mi się w to za bardzo wierzyć, ponieważ samo Valve potwierdziło na maila jednej z osób, że no, kiedy będą usuwane te przedmioty, to na pewno nas powiadomią. Jak możemy zobaczyć, Valve nie powiadomiło nas, że będą usuwać jakikolwiek przedmiot z armory, więc szansa, że cokolwiek z tych przedmiotów wyleci, jest raczej niska. Jestem ciekawy, czy w końcu pojawi się jakiś nowy tryb gry. W porównaniu do Counter-Strike'a Go, no to C S dwa jest w sumie ubogi w tryby gry. No bo powiem wam szczerze, że jego poprzednik miał zdecydowanie więcej trybów, ale z tego, co możemy zobaczyć, że w C S-ie są planowane minigierki i jestem ciekawy, czy może wejdzie to z tą aktualizacją. Ale wszystko, o czym tutaj mówię, oczywiście nie jest jakoś potwierdzone i są to tylko domysły i fajnie by było, jakby to wyszło, ale czy to wejdzie do gierki, to tego jeszcze nie wiemy. Reszta okaże się tak naprawdę w praniu. Pewnie większość z was chciałaby zobaczyć działającego anty-cheata. Prawda jest taka, że do tego czasu to prawdopodobnie nigdy nie dożyjemy. Wielu graczy narzeka, że na premierze nie da się grać po przekroczeniu pewnego poziomu punktów. No i moim zdaniem jest to trochę racja, patrząc na to, kto siedzi tak naprawdę w najwyższej topce i jak się ogląda te demka, no to naprawdę widać, że są to gracze dosyć nieuczciwi. Czy zobaczymy w końcu poprawę, jeżeli chodzi o cheaterów? Moim zdaniem nie, bo czekamy na to od początku chyba istnienia Counter-Strike'a Go i nigdy się nie doczekaliśmy tak naprawdę poprawnego anty-cheata i moim zdaniem nigdy takiego poprawnego anty-cheata nie będzie. A podsumowując, to sezon drugi się skończył, sezon trzeci powoli się nam zaczyna, bo można powiedzieć, że już jutro jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy mogli grać pierwsze mecze w sezonie trzecim. Będą nowe rangi, prawdopodobnie pojawią się też nowe mapy, ludzie w końcu będą mogli odebrać swoje wypracowane medale, a może nawet pojawi się coś więcej. Może jakaś aktualizacja w Armory, może jakaś aktualizacja odnośnie tego, żeby do gry weszły nowe postacie.